Siemka mordeczki, z tej strony ToMaSs, witam was w kolejnym odcinku z CaseDropa, słuchajcie mordeczki. Na wstępie, słuchajcie, jest konkurs na skina za 80 zł. Ten skin jest tyle warty, około plus minus. I tak, aktualnie udział bierze jedna osoba, a konkurs kończy się dosłownie praktycznie za tydzień, więc polecam wejść pierwszy link w opisie i wziąć udział w konkursie na skina. Naprawdę warto, tylko jedna osoba bierze udział, a żeby wziąć udział, trzeba wpłacić tylko złotówkę, więc jakby no to jest malutko tak naprawdę, więc wbijajcie, bierzcie udział i tak dalej. I co mordeczki, przechodzimy do odcinka. Można sobie tutaj już skrzyneczki na luzie otwierać, słuchajcie, mamy 2000 ponad w saldzie, spróbujemy z tego, słuchajcie, zrobić jakiś tutaj proficik, może nam się uda, miejmy taką nadzieję i myślę, że pójdziemy do naszej ulubionej skrzynki aktualnie, no bo no nie testowaliśmy tu dużo skrzynek, ale jest to ta skrzynka. Ta skrzynka, słuchajcie, w poprzednim odcinku dała nam kosę, więc to jest naprawdę superowa skrzynka, superowa opcja, żeby po prostu tutaj coś fajnego dropnąć. No i patrzcie, prawie kosa, mamy 3 TM-eczki. No one są sporo, 265 zł, daliśmy 300 ten, no lekki minus, stówka na minus, no zdarza się nawet najlepszym skrzynkom, słuchajcie. Ale może nam dropnie kosa, aj, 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 przeleciała tutaj koska i tam była koska, 160 zł. Otwórzmy sobie jeszcze tak 10 takich skrzynek i pójdźmy na upgrader, może upgrader akurat tam coś dropnie, stój, ale nam dwie kosy przeleciały, ajdź. Ajajaj, dwie stówki niecałe, kurde, słabiutko, słabiutko mordeczki, no trzeba tutaj naprawdę coś lepszego dropnąć, bo tak nie może być, stój. No i patrzcie, jakie nam tutaj kostki, rękawiczki wyleciały. O, 438 zł, o kurde. To 300 kosztuje, to jeszcze raz otwórzmy sobie. Mamy tysiak, tysiak nam zostaje aktualnie i fajnie, jakby tu coś fajnego wyleciało, karambit. No nie, przeleci niestety, przeleci. Okej. I teraz pójdźmy na upgrader, słuchajcie, bo może na upgraderze akurat nam coś fajnego, kurde, wyleci, no kto to wie, kto to wie, słuchajcie. Jak zróbmy coś takiego, 6 stówek, pierwszy upgrade taki, no ryzykowny dość sporo i chyba dokręci, chyba stanie stoi elegancko, mamy już z 3 stów zrobione 6, więc super, ja jestem zadowolony. Ciach, tutaj dajemy sobie 3 skinki, 3 stówki, fajnie jakby to też siadło i tu chyba nam siedzi, niestety przekręci chyba. No, niestety przekręciło, kurde, no straciliśmy trochę, straciliśmy trochę, no ale my się nie poddajemy, słuchajcie, jeszcze raz prawa strona, no teraz to już musi siąść, nie? No nie siedzi. Niestety, kurde, no nam to nie siadło. Musimy trochę zaryzykować, razy 5. Może na razy 5 nam siądzie, fajnie by było i chyba siedzi, ty. No nie gadaj. No nie. Ej, tak blisko było na razy 5. Tak bliziutko było, może teraz. Dobra, najważniejsze, że ten najważniejszy upgrade, ta kosa nam siadła. To się tak naprawdę liczy, słuchajcie. Ostatni upgrade nawet na razy 10 zrobimy, czemu by nie. Na razy 10 jak siądzie, to będą jaja.
Patrz, patrz, patrz. No nie, ale blisko było, ty, jakby tak siadło. Ale by były jajca, słuchajcie. I tą kosę możemy na razy dwa spróbować. Próbujemy, trudno. Przegramy to przegramy, ale chyba wygraliśmy, siedzi. Siadło, słuchajcie, mamy kosę za 1200 zł. Ja to sprzedaję, słuchajcie, ja nie ryzykuję. Lekki minus jak na razie mamy z tego odcinka, więc trzeba to odrobić. Ekskluzywna skrzynka, słuchajcie. No otwórzmy sobie, tysiaka kosztuje 1300. Stać nas, to możemy zaryzykować, może coś fajnego wyleci. Leci nam jakiś gówniany good knife, słuchajcie, za 700, no nie. No i straciliśmy, kurde, no. Mogłem nie ryzykować. Easy knife. Easy knife i myślę, że upgrade na koniec odcinka. Zobaczymy, co z tego będzie. No miejmy nadzieję, że nam tu coś fajnego wyleci. Good knife'ik. No może 6 stówek będzie, czy... Okej, no nie będzie niestety. I robimy teraz coś takiego, żeby się odkuć. No proszę, żeby to siadło i to chyba nam siedzi, słuchajcie, siadło. Okej, ja jestem zadowolony, słuchajcie. Znaczy, no nie jestem zadowolony, ale chociaż to nam się udało odrobić. I takim akcentem, takim końcem odcinka, trochę smutnym, bo trochę straciliśmy no te 5 stówek. Ja się z wami żegnam. Siemanko.